Witajcie w omówieniu 128 rozdziału Chainsaw Mana o tytule Danie Główne. W końcu tytuł rozdziału, który obstawiałem, że się pojawi jakoś miesiąc temu. Jeszcze zanim przejdziemy do streszczenia, zamiast używać zwrotu to, co Huangxi robiła z maguskami, będę mówić Cimci Rimcim, by było łatwiej. Asa mówi, że to obrzydliwe i że Denji jest kretynem oraz zmieniła zdanie, niech idzie do diabła. Denji odpowiada, że Cimci Rimcim nie jest obrzydliwe, tylko piękne i każe się Asie zastanowić. Ludzkość rozrosła się, ponieważ jest bardzo przyjemny. Jesteśmy tutaj właśnie dzięki niemu. Asa odpowiada, że Cimci Rimcim jest uprawiane przez ludzi tylko dlatego, bo nie mają nic innego do roboty, by czyjaś ślina i pot mieszały się z twoimi. To obrzydliwe. Denji mówi, czy ona tak na serio? Przecież nie ma nic lepszego od tego. Asa pyta Denjiego, co sprawia, że myśli, że Cimci Rimci mu się w ogóle przydarzy. Denji odpowiada, nawet jeżeli teraz nie jest w stanie tego dostać, może za parę lat, jak będzie starszy, uda mu się znaleźć dziewczynę. I wtedy Asa mu przerywa i pyta, czy on tak na serio? Żadna kobieta na świecie nie chciałaby mieć tego z kimś, kto ma piłę zamiast głowy. Nagle Asa i Denji spadają w dół, do drzwi i nagle pojawiają się na przyozdobionym talerzu. Denji bierze Asę i się rozgląda. Udaje mu się dostrzec drzwi, w stronę których zaczyna biec. Nagle atakują go dziwne odnóża. Jest to gąsienica z wcześniej. Denjiemu odpada głowa, ale przyczepia ją sobie i zaczyna dalej iść w stronę drzwi. Drzwi się otwierają, w nich stoi diabeł upadku, mówiąc: moje główne danie nie wymaga Chainsawmana. Odstaw Asę Mitakę, a odeślę cię z powrotem. Denji odpala silnik, mówiąc, czy przynajmniej może wziąć ze sobą jej dupę. Upadek nazywa Denjiego zboczeńcem, po czym piła przebija ją od tyłu. Upadek mówi: Boże, dziś zdarza mi się to wiele razy. Tajemnicza postać z piłami mówi: diabeł upadku nie ma szacunku do tych, którzy nie kończą swojego jedzenia. Oni desperacko próbują pożreć Asę Mitakę, by nie zostać zabitymi przez diabła upadku. Proszę, unikaj ich do wschodu słońca, Chainsawmanie. Mam ochotę się wydzierać. Ten chapter jest mega treściwy, ale po pierwsze, ciężko mi było streścić początek, chciało mi się śmiać, przepraszam. FAKESAW Man jest prawdziwy. Nie wierzę, że stało się to w takim momencie, tak totalnie znikąd. A już miałem plan robić o nim teorię, ale no nic, tu się wypowiem. Jak dla mnie jest to Haruka, bo kto inny? Jak wiemy, Haruka śledził, a przynajmniej podsłuchiwał Asę i Denjiego w poprzednim arku i tak trochę był tam po nic. On jako jedyny posiada linkę i po prostu pasuje tu. I wątpię, by to on był postacią pojącą Denjiego krwią dwa chaptery temu. Wcześniej najpewniej był to Yoshida albo ten łowca podobny do Kobeni. Jak dla mnie oni mogą nie być zwykłymi uczniami, no to na pewno. Najpewniej jest to ekipa podlegająca Yoshidzie. Tak wiecie, jak na początku Chainsaw Mana mieliśmy team Akiego, tak teraz mamy team Yoshidy. Najpewniej motywy FAKESAW Mana są takie same jak Yoshidy, przynajmniej tak sądzę. Możecie się podzielić swoimi pomysłami na ten temat. Największym problemem człowieka piły fałszywkowej jest to, że jego buty są zamazane, tak zacieniowane, przez co nie wiemy, Bo one nie są czarne, one ewidentnie są zacieniowane, czyli nie wiemy, czy są białe czy czarne. Jakie może być przeznaczenie Fake Sawmana? Może on mieć na celu zastąpienie Denjiego, by Denji mógł się skupić na normalnym życiu, by ten bohater nie musiał znikać wraz z Denjim. Odnośnie gąsienicy nie mam totalnie pomysłów. Nie dostaliśmy wiele wskazówek, ale w tym rozdziale dopatrzyłem się nawiązania, a bardziej foreshadowingu. Ten ark był teasowany od okładki 12 tomu. W tle za Yoru mieliśmy budynek z początku arku. Brzozy za Yuko rosną do góry nogami, taka umiejętność upadku powoduje lewitację, czyli jest na odwrót. Oraz mamy witraż na drzwiach, który może nawiązywać do witraża za plecami Fami w 14 okładce. Ewentualnie mogą być to nawiązania do poszczególnych wydarzeń tego arku. Pod budynkiem stała Yoru. Jak Asa zaczęła lewitować, przypomniała sobie o Yuko. Czyli czyżby teraz Fami miała tu odegrać jakąś rolę? Może umiejętność Fami sprawia, że diabły stają się głodne, przez co może je kontrolować i kontroluje diabła upadku. Nie wiem, ale dużo dziś omawiania na koniec. Cieszy mnie to bardzo, ale nie cieszy mnie to, że rozdział za 2 tygodnie. No trochę dużo czekania, a w sumie nawet trochę odpoczniemy. Tylko trochę długo będzie trzeba czekać na rozwój sytuacji, która jest bardzo ciekawa. No nic, do usłyszenia, see ya!